I wracam po króciutkiej przerwie. Ze mną jest zaszczytny, wybitny gość, pan kapitan Andrzej Soysal, emerytowany marynarz i autor książek, książ- książek o tematyce marynarskiej właśnie. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Panie, panie kapitanie, trzydzieści osiem lat na morzu.
Oczywiście, słucham.
Tak? Tyle, tyle było?
No trzydzieści osiem lat z małymi przerwami oczywiście, ale trzydzieści osiem lat pływania w polskich liniach oceanicznych i w polskiej żegludze bałtyckiej. Pływanie to dało bardzo, bardzo dużo różnych ciekawych przygód morskich, łącznie ze spotkaniami tajfunów, silnych sztormów, spotkań piratów, co w tej chwili dla każdego jest prawie niemożliwe, bo to tak, bo wszyscy cofają się do karawel pirackich, Captain Bligh, Drake i tak dalej, a w tej chwili również są.
Nierealne, bajkowe wręcz.
To są po prostu normalnie, normalni złodzieje, którzy atakują statki, żeby zdobyć jakiś ładunek albo wziąć statek w Somalii w niewolę, całą załogę i później żądać okupu. Więc z takimi historiami się spotykamy. No i ja to samo przeszedłem, z tym, że to nie miało miejsca w Somalii, tylko na redzie portu w Tanzanii.
Ot, proszę opowiedzieć, jak to wyglądało?
No, to byłem na statku zachodnio-niemieckim, staliśmy na redzie małego porciku, no i pilot nas ostrzegł, że proszę uważać, bo w nocy możecie być zaatakowani przez piratów. No, przygotowaliśmy się do tego ataku i w nocy koło dwunastej w tropikach noc jest bardzo ciemna, podpływają łodzie z murzynami, zarzucają kotwiczki na burtę i ładują się na statek. Nie wiedzieli, że jesteśmy przygotowani. W tym czasie wszystkie światła zapaliliśmy na pokładzie i cała załoga, czym kto miał, zaatakowała tych piratów. Walka trwała cztery godziny, ale muszę przyznać, żeśmy odnieśli sukces, bośmy tych wszystkich murzynów odparli. Radiooficer wzywał pomocy przez naszą statkową radiostację. Niestety nikt się nie odzywał i pomoc żadna nie nadeszła. Dopiero rano przyszli, no żeście byli dzielni bardzo jesteście, żeście odparli taki silny atak tutaj miejscowych piratów. No, zadowoleni byliśmy, bo może i życie byśmy mogli stracić z uwagi na to, że niektóre ataki właśnie tych piratów, jak w Nigerii czy gdzieś, czy w Zatoce Malajskiej, kończą się bardzo tragicznie. No, w tym wypadku myśmy Z otwartym czołem i udało się.
Udało się. Fascynująca opowieść, panie kapitanie. Takie opowieści były mm, powodem, dla którego powstały te książki? Był
Tak, oczywiście. No ja pływałem na naszym transatlantyku Batory, z, z którego bardzo dużo ciekawych wspomnień mam.
może...
Tutaj jest książka o tragedii Wilhelma Gustloffa. To była największa katastrofa w dziejach historii żeglugi z uwagi na to, że zginęło w, w trakcie tego zatopienia tego statku około dziesięć tysięcy pasażerów. No więc można porównać. Na Titaniku zginęło tysiąc pięćset pasażerów i na temat Titanica powstało już bardzo dużo filmów. Na temat Gustloffa Niemcy zrobili taki pół, no, film dokumentalny prawie, no i ale to on nie, nie zachwycił za bardzo, za dużo ludzi go nie oglądało. Tą lukę staram się zapełnić z uwagi na to, że producent filmowy właśnie mnie poddał taką myśl, żeby napisać na temat tragedii Wilhelma Gustloffa film. Napisałem scenariusz. Scenariusz poszedł do Stanów Zjednoczonych z uwagi na to, że trzeba tam mieć duże pieniądze i James Cameron, który zrobił Titanica, powiedział, musi w tym filmie być bohater amerykański. No więc producent, ten mój kolega wrócił z Hollywood, mówi, wymyśl producenta tego bohatera amerykańskiego i znalazłem takiego, dlatego że
I będzie film? Będzie, panie kapitanie.
ja za to nie mogę powiedzieć, taki film to kosztuje ogromne pieniądze, ale
Ale scenariusz się spodobał?
nie, piszę dopiero. Jeden napisałem i on musi być poprawiony o bohatera amerykańskiego. Dopiero jeśli wcisnę w ten scenariusz bohatera amerykańskiego, jest szansa, że odpowiedni ludzie zainteresują się, ale nic nie można powiedzieć, że to już jest pewne, dlatego że to są ogromne pieniądze.
Na pewno. Panie kapitanie, no to ja trzymam kciuki, żeby się udało.
I ja też trzymam kciuki, też bym chciał, żeby to się udało, dlatego że wtedy wszyscy moi przyjaciele byliby zachwyceni i mielibyśmy szansę dużą jakieś większe pieniądze zarobić i kolegom wszystkim wtedy funduję wycieczkę na dalekie wyspy. Najlepiej na wyspy, na Morze Karaibskie. O, tam.
Nie ma pan dość podróży, panie kapitanie? Takich dalekich?
Nie, nie, ja kocham podróże, ja jestem, no, bardzo lubię i grać w tenisa i lubię na nartach jeździć. W zeszłym roku zdobyłem Mistrzostwo Polski w pływaniu w lodowatej wodzie, oczywiście w mojej kategorii wiekowej.
Wielkie gratulacje.
Nie będę zdradzał, ile mam lat, bo po co, po co mówić, mam dużo już lat.
Panie kapitanie, Tajemnice dalekich rejsów. To była pierwsza książka?
To była pierwsza moja książka i w tej książce starałem się yy, przed...
Kiedy pomysł się zrodził na tą książkę?
No pomysł to nie, dlatego że ja już poprzednio pisałem reportaże w Dzienniku Bałtyckim, w Panoramie Północy, także starałem się pisać bardzo dużo takich ciekawostek. Przez to miałem na przykład spotkanie z Fidelem Castro, z dziewczyną zespołu Mazowsze, żeśmy byli przez niego zaproszeni. Fidel y, zaproponował zapalenie cygara tak kubańskiego. Ja nie miałem zielonego pojęcia, jak się do tego fantu zabrać, no i patrzyłem, jak on to robi. No, a dziewczyna tam Cuba Libre wypiła, bo on pytał się, co wypijemy. Ja mówię, no Cuba Libre, Kuba wolna, to tak. Również no, miałem też spotkanie z Edwardem Kennedym, też jak pływałem na statku, z uwagi na to, że rodzina Kennedy bardzo interesowała się Polską, Lee Radziwiłł była spokrewniona z rodziną Kennedy, Robert Kennedy był w Polsce, w Warszawie, w Krakowie. Nawet na takim spotkaniu w Warszawie, nie, w Krakowie widziałem, jak stał na dachu Wołgi i ten staw, dach się zawalił. I musieli go podtrzymywać, żeby się nie przewrócił z tego. No a z Edwardem Kennedym właśnie mówiłem, że interesuje mnie z uwagi na to, że rodzina Kennedy jest katolicka, pochodzą z Irlandii, no i Polska bardzo jest zainteresowana, bo to już było po śmierci Johna Kennedy'ego, że Polska jest bardzo zainteresowana właśnie naród polski rodziną Kennedy, dlatego że John Fitzgerald Kennedy był bardzo interesującą postacią jako prezydent i jako człowiek przystojny. No teraz wychodzą różne inne historie, które na pewno i naszym, niektórym nasz, moim kolegom by się bardzo podobały, że prezydent Stanów Zjednoczonych był właśnie tak bardzo kochliwy. No.
Panie kapitanie, ja, ja słucham zafascynowana tych historii, które pan opowiada i tak sobie myślę, że pan chyba nigdy nie siada w fotelu i nie myśli sobie, jejku, ale miałem nudne życie, prawda?
Nie, absolutnie nie. Dlatego, że ja mogę tylko powiedzieć, że dość długo pływałem w polskich liniach oceanicznych i tam miałem do czynienia z kapitanami, którzy pływali przed wojną, w czasie wojny w konwojach. No i taki kapitan zawsze na mostku, bo dłużyła się wachta, ciekawe rzeczy opowiadał. Na przykład kapitan Lipiński był kapitanem na Hugo Kołłątaju, ja byłem drugim oficerem i opowiadał, jak w tej chwili wygląda pływanie, jak kiedyś wyglądało. On pływał na Garlandzie, gdzie był Garland bombardowany przez niemieckie stukasy w rejsie do Murmańska i tam prawie połowa załogi zginęła. I mówi, jak na przykład z Nowego Jorku płynęli do Wielkiej Brytanii, to mogli kupować różne rzeczy i w ogóle nie byli poddawani kontroli celnej.
I można było się bardzo wzbogacić, ale mówi, honor oficera marynarki wojennej był tak wysoko ceniony, że nikt się nie odważył, żeby czymkolwiek handlować. Co innego marynarce handlowej. No tutaj akurat żeśmy pływali na południową Amerykę, no i <laughs> cała załoga się zajmowała handlem, dlatego że nasze pensje były minimalne, no a każdy chciał troszeczkę zarobić. Więc taki był na przykład kapitan Lipiński. Inny kapitan, który bardzo mi imponował, był kapitan Stanisław Ler. Pierwszym statkiem zapłynęliśmy do portów amerykańskich. Jeszcze byłem w szkole morskiej i Amerykanie nas jako z państwa komunistycznego obstawili Coast Guardem, motorówkami z Coast Guardu. No i a kapitan miał pełno orderów i to niektóre ordery amerykańskie i oni tak patrzą z Coast Guardu, to to kapitan komunistycznego statku i tutaj pływał w czasie wojny do Stanów Zjednoczonych i ma amerykańskie ordery.
Tych historii, panie kapitanie, będziemy mogli jeszcze posłuchać podczas mar- zaduszek marynarskich, prawda?
No
Podczas spotkania.
tak, jutro o godzinie osiemnastej w Kuźni y, będzie spotkanie na temat zaduszek marynarskich. No i ja z uwagi na to, że w książkach niektórych właśnie tak opisuję jak tragedia zagłady Heweliusza, gdzie tak roz, rozmawiałem z wdową po kapitanie Łasiewiczu.
Heweliusza?
No, tu się też tak złożyło, że akurat ja mam na imię Andrzej, byłem kapitanem promu morskiego, żona ma na imię Jolanta i niektórzy myśleli, że to ja zginąłem i kondolencje przysyłali w Warszawie do mojej żony, bo jesteśmy razem z kapitanem Łaszewiczem z Warszawy.
To już... To już dużo smutniejsza historia. Panie kapitanie, zapraszamy na jutro.
Dobrze, no my zapraszamy również telewizję do Kuźni.
Serdecznie, serdecznie zapraszamy widzów na jutro. Jeszcze raz niech, niech pan kapitan powtórzy, gdzie można przyjść i posłuchać historii.
To jest Kuźnia, godzina osiemnasta, tutaj w Szczecinie.
Serdecznie zapraszamy. Panie kapitanie, moim państwa gościem był pan kapitan Andrzej Soysal. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję i pozdrawiam wszystkich słuchaczy.
A ja zapraszam państwa na serwis informacyjny, po którym wracamy z kolejnymi gośćmi.
Tak, dziękuję.